Siemanko, jestem Unikat, to jest następny odcinek z gry The Forest. Coś mi się poprzedni zapis coś zrąbał i mamy nowego patcha 0.19. Nie, no tak, no chyba tak. No i lecimy od nowa. Z powrotem młody coś znowu padaczki dostał. Teraz się przedni kadłub urwie. Chińszczyznę oczywiście tradycyjnie. Woda. Lecimy, spadamy i się rozbijamy o jakieś drzewa. Teraz rozbijemy tego tableta. No i rozbity. Szyba poszła pyk do wymiany. Może na gwarancję jeszcze był. I jest znowu ten kanibal. No ja go już nie trawię. Ja lubię cię. Rozumiem, że cię nie lubię. Ty kanibale głupie. Dobra. Zbieramy wszystko. Teraz wszystko tutaj co jest. Zbieram oczywiście, wszystko jest potrzebne. Wszystko może się przydać. Wszyściutko trzeba tutaj. O, mojej chińszczyzny nie zjadłem. Trzeba zjeść. Ktoś też nie zjadł. Oczywiście jedzenie nie może się marnować. O, tak. I tutaj jest, dobra. Teraz otwieramy sobie szybko jakieś walizeczki. Lecimy poszukać sobie jakiejś miejscówki, w której będziemy mieszkać. No, też przesiadywać, takie tam różne elemele, srelемele. A te ryby moje, masakra po prostu. Na co mi tu piłki tenisowe, no nie. Czy tak kanibala heada zasadzić. O, to sobie zjem. Lizard, lizard, ej, pyk! Ej, czekaj, kolego, czekaj, czekaj. No nie lubi mnie, zwiał, uciekł. O, dobra, tak. Jeszcze jedna. O, pięknie, tu patyczki jakieś. Tu jeszcze, fuck. Tu jeszcze jedna. Weź, że to wyrzuć. Dobra. Tak, w którą stronę pójdziemy? Oczywiście pierwsze zorientować, gdzie jesteśmy. Jesteśmy tutaj. No. Dobra, pójdziemy w tą stronę, tutaj gdzieś.
Będziemy podskakiwać sobie tak jak w Minecrafcie. Minecraft! O. Minecraft, Minecraft. Bo tu nie ma kwadratowych klocków. Kwadratowa się... A po co ja w ogóle komórkę trzymam? Sarenko! Sarenko! Jest, uciekaj! Widzicie? Zwiała. Nie lubi mnie. No i po prostu nie lubi. Ale jest jeszcze jedna. Też mnie nie lubi. Ale wszyscy mnie tu nie lubią. Ale ja ich lubię. To jest też... Dobra. Tutaj to może trochę dalej jeszcze tam. Wyżej. Patyczki, patyczki. Co to jest? A, to już wiadomo. Kurczę, prawie cię mam. Prawie, czekaj, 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 czekaj. Czekaj się. Jestem taki szybki. Jest. Mam cię. Dobra, ciebie już oszczędzę. O nie. Tu wioski są. Może jakoś źle sobie od nich zakopcimy i sobie stąd pójdziemy. Dajcie liny. Ja tylko w celach turystycznych. Fuck, lag, jaki lag. Ja tylko pozwiedzać przyszedłem wasze piękne domy z jakiegoś gówna. No, domy, kurczę, nie umiecie nic lepszego robić niż tylko jakiś dom z patyków i siana. No to trawy, to nie wiem, liści. A kurczę, gdzie macie do jasnej cholery linę? Ja tu po linę przyszłem. Nie ma liny? Jak to nie ma liny? Jak to? No jak to mogło zdarzyć się? Uuu, nie. Dobra. Tu co mamy? Jakieś jeziorko. Jakieś pustkowia tu są. O! Może żółwia jakiegoś załatwimy. Albo znajdziemy żółwia. Żółw.
Tu muszę szybko żółwia znaleźć. Czy dadzą mi tu żółwia? Kurczę, wątpię. Wątpię, żeby tu się jakiś w ogóle żółw znajdował. O, na tej tam gdzieś górce. Sobie zamieszkamy. Ale jest lizard. Skampiłeś się. Oh yeah. Dobra. No i to chyba nie ma żółwi. Aha. To jak nie ma żółwi, to trochę nie fajnie. Dobra. Lecimy, parkura teraz robimy. Tu co mamy? Zapadnie, to gdzieś wyżej sobie troszkę wyjdziemy. Tu jest jakieś drzewo. Jednak ma liście. Jeziorko. To fajnie, bo jest jeziorko. To też jest jakiś plus. Ha. To tu. To byśmy tu zamieszkali, no tu też są fajne tereny. Nie, wioska. To jest wioska. Ja nie lubię wiosek. Bardzo nie lubię. Ale też malutka. No malutka wioska, ale lina ma. Taki jest morał. Dobra, to idziemy tam. Patyk. Aha. A tu co mamy? Uuu! Co tu się dzieje? Gwałt jakiś czy coś? Wioska. Trzeba, żeby wybuchło. Lina jest. Kanibali nie ma. To dobrze. Bardzo dobrze. Dobra. Ostateczne miejsce. Zamieszkamy tutaj gdzieś. Co tu mamy? O! Pięknie. Niedaleko mamy plażę.
Tak. Co pozbieram? A mogę go rozwalić? A nie mogę. Mamy plażę. Co ja tu mam? To powinniśmy mieć jeszcze te żółwie. No gdzie te żółwie? No. Co to ma być? To jest jakieś coś tam. Ale czemu żółwi nie ma? No what the fuck? Ja tu po żółwie przyszłem. O, kondycja. Ale taki kawał teraz się muszę wracać, bo zasranych żółwi nie było. Hech, gówno. To gówno. Kamień. Dopiszę to na flary. O, to jakieś coś, jakieś urządzenie elektroniczne. Jak? Teraz co? A wcześniej nie było, no. Pięknie. Urwiemy łeb. I jest. Dobra. To zamieszkamy tam, na tej wyspie już ostateczna sprawa. Co ty robisz? Jaką ty masz słabą kondycję? Koleś. Łykniemy. O, jest żółw. Żółw. O, zrobimy sobie od razu naszą pierwszą siekierę. Znaczy drugą. W ogóle zmienimy sobie, bo ta jest chyba lepsza. Jak zrobię, to nie zużywanie kondycji. To jeszcze lepiej. Otworzę sobie, bo batonik. Lion. Jak mi ktoś przyjdzie, jak zjem liona, jak wydrę mordę, to go na drugi koniec mapy przerzuci. Znaczy troszkę zużyłem energii. Ale tam troszkę. Tam się nic nie dzieje. I tu też można zamieszkać. A te tereny, nie ma wiosek. No tutaj. Troszkę jeszcze wyżej wyjdziemy.
O, tutaj. Tutaj będzie bardzo fajnie i przyjemnie. No, mam taką nadzieję. I tak. To wiem. Ognisko, podstawa. I to ognisko sobie może damy tutaj. Kamień, jeszcze 3 kamienie. To tak, teraz to coś sobie zbuduję. Znaczy to jest moje wygodne, bardzo wygodne łoże, które jest strasznie twarde, ale wygodne. Plecy są wtedy takie koślawe, jak te właśnie deski są ułożone. Będę miał plecy jak wąż. Czy wąż, znaczy, no będę miał w postaci węża plecy bardzo ładne w ogóle. No i w ogóle to tak. Sobie robimy drzewo. Mniej zużywała energii wcześniej. Nie, może nie wiem jak, nie wiem ile, nie pamiętam ile zużywała energii ta siekiera kiedyś. Ale ją sobie będę używał. Pyk, pyk. Drzewa idą. Bardzo ładnie. Tu mam nawet jakąś walizkę. Do naszego domku postawimy sobie z czystą wodą garnek. Czy to nie jest garnek? Gdzie to było? Tak, następne, następne, następne. To zacznijmy od tego. Food. O, jest tutaj. Sobie gdzieś postawimy koło ogniska. Skorupa żółwia jest. To sobie rozwalimy. I czy mamy tu już czystą wodę? A nie. Musimy chyba z królików dwa króliki upolować, żeby z tych królików zrobić jakby naczynie, które będziemy nosić właśnie tą wodę. Dobrze, drzewo idzie. Nice. Dobra. Jeszcze jedna belka. Gdzie to poszło? O, tutaj mamy. Ładne beleczki, tu walizeczki są. Też się walizki przydadzą. Tak, to gdzieś tutaj wypuścimy.
Patyki trzeba pozbierać, kamienie też trzeba pozbierać. Dobra, innym razem będę sobie to robił małe patyczki. Znaczy, no, to małe drzeweczka. To rozwalimy. Dobra, nice. Patyczki. Jest, są następne patyczki. Rozwalę to. No i mamy, o, nawet jedną za dużo patyczka. Zrobię coś takiego. A, nie można. No to tak. Patyczki wszystkie mamy. Kamień, jeszcze 4 kamienie trzeba polować. Jeden kamień. Jeden, jeden, jeden. Gdzie jest reszta? To jest kamień? Drugi kamień. To nie kamień. Coś podniosłem. A, kamyczka. Pięknie. Nie ma to jak kamyczka podnosić. O, tu jest kamień. Pięknie. Jeden kamień. Szukamy. I mamy go. Pięknie. Mamy nasze łóżko. Mamy też ognisko. To pasuje coś tu jeszcze postawić. Suszarkę. To jest suszarka. Suszarkę sobie na przykład postawimy. Tutaj. Gdzieś. Tam będzie ognisko stało. Suszarkę postawimy. Tutaj koło ogniska. Patyczki trzeba pozbierać. Dobra. Trzeba dwa razy uderzyć, żeby to... Dobra, to poszło. 9 patyczków, tu mam 10. Jeszcze będzie tylko 5, trzeba było. Jeden już patyczek jest. Dobra. Mamy wystarczająco dużo patyczków. Mamy suszarkę. I przed tego można powiesić, się suszy. Skóra, to niech się suszy. To niech się suszy. Niech się suszy. Jeszcze to. To się suszy. I ładnie. Tak, ognisko tu mamy. To tutaj, gdzie są ogniska? Duże ogniska. O tutaj postawiłem sobie takie ognicho. Czyli 5 belek. Tu mam jedną. Znowu trzeba patyczki pozbierać.
Dobra. Jeszcze tylko 5 patyczków. Wyrzuć to. Jeden patyczek. Dobra, teraz trzeba urąbać drzewo. Ciemno się już robi. No. Zeusz daje siwe znaki o sobie, że nie sam jestem na tej wyspie. Dobra, w dobrą stronę leci. Kurde, nic nie widzę. Dobra, rozwaliło się. Raz, dwa. Są patyczki. Jeszcze jedno drzewo gdzieś. Tu jest. Dobra, podpalimy. Ładnie się pali. Dobra, to możemy sobie usnąć. Dobra. Idziemy spać. Przyjdzie ktoś w nocy? Nie przyszedł. O! Ładnie się teraz pali. To duże ognisko, bo w poprzednim patchu słabo się paliło, słabo się paliło. O nie, mamy czystą wodę. To nie trzeba nic przenosić. O, dobra. To się suszy. Suszyło się czy nie? Się nie suszyło wszyściutko. A jedzenia chyba nic nie mamy. Nic. Nie mamy. Batoniki. Lajamy. Dalej pada. Dobra, to tak zrobimy sobie na tym drzewie zrobię sobie takie jakby o, tak, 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 odwrócę. Taki domek na drzewie będzie. To będzie taka patrol, taki patrol będzie. I tutaj postawimy sobie mury. Do następnego odcinka to wszystko przygotuję ładnie. Tradycyjnie mury trzeba postawić.
Dobra. Jeden teraz. Okno. Trzeba przechylić. Zrobimy tak. Teraz. O, dobra, niech już będzie tak. Tutaj zrobimy okno. Tu zrobimy tak. Okno. Mury. Niech już stoi tak. Postawimy to tak. Nie, tutaj okno postawimy. Okno. Tutaj coś, a tutaj może coś takiego postawimy. Tu następne okno. Tu. Fuck. O, stawia się. A, jeszcze, dobra. Nie przejdą tutaj mury. Mury. I też trzeba postawić. Pięknie. Trochę przesunąć. O tak. Tu okno. Nawet dwa. Tu nawet postawimy dwa okna. Tutaj już mury. I trochę się przesunie. O tak. I tu też mury. Kurczę, jak ja nie lubię tego ustawiać. Się z sobą łączy. Dobra. Tak, trzeba 156 drzewa ogarnąć. Suszy się dalej. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku postaram się wszystko narąbać drzewa, żebyście nie oglądali, jak ja drzewo robię. Aha, zapomniałem o najważniejszym. Zawsze to muszę postawić. Gdzie to jest? To nie to. Gdzie to jest?